Dzień dobry. Tak, dzisiaj zrobimy nie recenzję, ale szczerą pogadankę koleżanki po drugiej stronie, która poleci Wam Canona G7X. Ja mam tutaj Mark III, natomiast też mam tą jedynkę jeszcze z dawien dawna i z starych czasów YouTube'a. Jeżeli interesuje Was temat kultowego aparatu, który przeżywa swój renesans jak chyba żaden dawno. Znam bardzo dużo dobrych aparatów, które, wiecie, są na topie, cały czas trzymają poziom, obiektywy, które też są na topie, które warto mieć, na przykład jeżeli chodzi o duże aparaty, ale nie przypominam sobie takiego momentu, kiedy faktycznie kompakt po prostu był aż tak wiralowy. I znowu to się dzieje z Canonem G7X. Kiedyś było tak z jedynką, ale wróćmy do tego. Róbcie herbaty, a ja Wam za chwilę powiem, czy faktycznie warto kupić ten aparat, czy Wy go potrzebujecie, czy zobaczycie różnicę, do czego Wam się najlepiej sprawdzi. Lecimy, zapraszam. 140 lat temu, kiedy założyłam kanał na YouTubie, Canon G7X był kultowym aparatem do nagrywania. Każdy chciał go mieć. Taka jest prawda. Jeżeli kiedyś miałyście kanał na YouTubie, zamknęłyście go po drodze, albo ktoś Wam mówił o tym, że tak, zakładaj kanał na YouTubie, kupuj sobie ten właśnie aparat. No i tak, i słuchajcie, on miał podgląd. Wiem, że dla Was teraz może się wydawać, ale co? Każdy aparat taki mały prawie ma podgląd. Nawet teraz zrobili chyba w DJI. No tak, ale wtedy to coś, to był klucz, żeby można było się widzieć. A wiecie dlaczego? Bo większość ludzi nagrywało lustrzankami, wielkimi busolami, w których nie mieli podglądu. Mało tego, kiedy się zakładało kanały, to jak kręciło się tymi lustrzankami, czujecie to, że przez to, że one nie miały podglądów, ludzie podpinali je pod kompa? Naprawdę tak było. Ja wiem, że to brzmi głupio, ale dajcie znać, może ktoś jeszcze pamięta te czasy. No i ja tutaj w ręce trzymam Canona G7X, natomiast tą szóstkę, trójkę, podlinkuję Wam na dole, trójkę, która jest za szóstkę. Można tak powiedzieć? Można, bo ona jest za szóstkę. <laughs> I pamiętam, jak swoją pierwszą G7X kupiłam, no wtedy też pewnie to dużo kosztowało, może z 2800. Natomiast też nie przypominam sobie, żeby aż tak ewoluowały ceny aparatu. Natomiast przejdźmy do takich konkretów. I ja teraz powrzucam Wam kultowe zdjęcia z Pinteresta, które dziewczyny robią tym aparatem i dlaczego on właśnie stał się taki kultowy.
Ja uważam, dlatego że bardzo dużo dzisiaj twórców internetowych chce mieć piękny content, piękne zdjęcia, kręcić piękne filmy i nie dziwię się również, że wybierają akurat tego G7X Mark III. I gdybym ja miała wybrać, to na pewno nie kupiłabym takiego aparatu używanego. No chyba że ktoś ma szczęście i uda mu się kupić ten aparat w super cenie, zaryzykuje, okej, no i on mu się nie psuje. Pamiętajcie jedną rzecz, a znam się na tych sprzętach. Naprawa tego sprzętu często jest równą wartością jego. No chyba że macie jakiegoś zaprzyjaźnionego pana, który faktycznie wymieni Wam w dobrej cenie. Więc jeżeli ja osobiście kupowałabym dzisiaj ten aparat do tego, aby nim vlogować, kręcić, tworzyć kanał, Reels, możecie nawet chyba bezpośrednio nagrywanie włączyć tutaj na live'ie tym aparatem. Tak, tak, możecie na pewno. Stream to się nazywa coś takiego, Jezus. To chcę Wam powiedzieć, że go ubezpieczcie, bo ja już niejednokrotnie spotkałam się z tym, że jak coś się stało jakimś moim znajomym z tym aparatem, no to ta naprawa się nie opłacała. To już bardziej się opłacało faktycznie kupić ten aparat nowy. Przejrzyjmy sobie właśnie te zdjęcia. Łatwość tworzenia kontentu na bieżąco. Oczywiście, że tak, dlatego że on ma Wi-Fi i Bluetooth, więc zdjęcia i filmy można bardzo szybko sobie przesyłać na telefon, no i wrzucić na Instagram, Stories czy Reels, więc to jest, słuchajcie, boskie. Odchylany ekran, który dla mnie nie jest fajny i ja nie lubię tego odchylanego ekranu, bo zdecydowanie wolałabym, żeby ten ekran był odchylany do boku. No ale jest na górze, dobre i to, bo jakiś tam podgląd jest. Natomiast jeżeli vlogujecie, to automatycznie musicie bardzo przyzwyczaić się do tego, aby nie patrzeć się głupio do góry. Bo coś innego zerknąć sobie w bok podglądu, a coś innego patrzeć na górze. Jest to patrzenie jednak mimo wszystko nad obiektyw widać bardziej niż do boku obiektywu. Ja w tej chwili patrzę do boku obiektywu, a macie wrażenie, że patrzę do obiektywu. Natomiast gdybym patrzyła tam, no to już widzicie, że ja patrzę tam, to głowa automatycznie się unosi. Więc dla mnie akurat jest to minus tego aparatu, dla kogoś, kto go użytkuje jakiś tam czas. Jak jest wieczór, to ten aparat sobie świetnie radzi i można bardzo łatwo ustawić go w taki sposób, żeby osiągnąć efekt profesjonalny bez wielkiej umiejętności ustawiania światła, a to jest klucz, ponieważ jak my robimy tymi dużymi aparatami z wielkimi obiektywami zdjęcia, to uwierzcie mi, że czasami to jest nastawianie, nastawianie, jak trafi się po prostu w to idealne światło, żeby nie były za chłodne, za pomarańczowe, żeby skóra wyglądała dobrze, żeby nawet jak jest światło za mną, żeby nie było białe, To my musimy się mega ultra ciężko namęczyć, ale to jest inny efekt. I to nie jest tak, że Wy osiągniecie tym właśnie aparatem taki sam efekt, jak osiągniecie lustrzanką. Ja uważam, że ten aparat ma to do siebie, że jak widzicie już zdjęcie, które zostało nim wykonane na Instagramie, to Wy od razu widzicie, to jest Canon G7X i naprawdę tak jest i widać. I ja mam chyba tylko jedno zdjęcie na całym swoim profilu wrzucone akurat z tego aparatu. Natomiast wydaje mi się, że to jest w ogóle niezastąpiony aparat, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju wyjazdy i content tripy. I jeżeli nie chcecie dźwigać dużo kilogramów, zmieniać obiektywów i nie znacie się na ustawianiu światła i dla Was to jest w ogóle czarna magia, tworzenie takiego kontentu dużymi aparatami, a na przykład dam Wam dla porównania w tej chwili moje zdjęcie z lustrzanki. Tutaj Wam będą się w tej chwili przewijały moje zdjęcia z lustrzanki. No i teraz zapraszam, pokazuję Wam zdjęcia z Canona G7X. Ja widzę różnicę i to jest w zależności od tego, jakie macie preferencje, co wolicie. Ja uważam, że G7X jest niezastąpiony, żeby podkreślać jednak naturalny vibe danego miejsca, danej stylizacji. Ja naprawdę nie dziwię się tym wszystkim dziewczynom i nie tylko, że sięgają po taki sprzęt, ponieważ on ustawia wszystko tak domyślnie i wystarczy, że wskoczymy na dobry tryb tego aparatu. Zresztą w tej chwili puszczę Wam taką viralową rolkę, jak jedna z dziewczyn pokazuje, jak ustawia światło, aby tak naprawdę ten aparat robił w każdych warunkach dobrze zdjęcia. No oczywiście jak mamy dużo ciemniej, to pewnie jest inaczej, ale <laughs> uważam, że nie ma zastąpionego takiego drugiego aparatu na Instagramie faktycznie, jak właśnie Canon G7X. Na dole Wam oczywiście zostawię link do przepięknej wersji kolorystycznej, czarno-srebrnej. On tak dobrze oddaje opaleniznę naszej skóry, tak pięknie odbija. To nie jest tak, że Wy nie uzyskacie tego żadnym innym aparatem. Absolutnie, absolutnie tak nie jest, wręcz bym powiedziała, że uzyskacie. Natomiast gdybym miała rzec, czy zasłużenie tak chwyta za serce, tak, dlatego że jest bardzo prosty w obsłudze w przeciwieństwie do tych wszystkich dużych sprzętów, ale to nie znaczy, że osiągniemy nim taki sam efekt. Wręcz na odwrót, ja bym powiedziała, że Wszystkie osoby, które trochę bardziej znają się na fotografii albo już mają to oko obyte z tymi fotografiami G7X, one od razu wiedzą, jak ktoś wrzuca na Instagram swoje zdjęcie z tego aparatu, to widać, że to jest zrobione zdjęcie właśnie tym sprzętem. Ja też widzę, jak są zrobione zdjęcia lustrzankami czy telefonami. Natomiast trochę więcej teraz opowiem Wam o takim kultowym statusie wśród twórców, dlatego że ten właśnie aparat przez lata był określany aparatem twórców, youtuberów. Krótko mówiąc, to jest aparat, który pięknie łączy taką smartfonową wygodę, mobilność, bardzo szybki transfer, no bo to jest mega ważne, selfie screen, no wiadomo, ten Insta Pro jakością zdjęć i filmów. Natomiast lubię takie filmy, czy on jest cały czas dobry, still good, best camera, YouTube, beginners. Każdy z nas szuka dobrej jakości przy minimum wysiłku. I ja mimo tego, że my mamy naprawdę dużo tych aparatów, no bo w zależności od tego, co robimy, czy robimy rolki, czy robimy zdjęcia, jaka to ma być sesja, czy to ma być vlog, to są zupełnie inne sprzęty. Tu już mi leżą dwa. Natomiast powiem Wam, że jeżeli chciałabym Wam dać taką radę, czy Wy na pewno tego sprzętu potrzebujecie, to musicie zadać sobie pytanie, do czego Wy chcecie go używać. Jeżeli chcecie go używać do zdjęć na Instagramie, to uważam, że będzie świetny. O ile zdajecie sobie sprawę z tego, że faktycznie on ma pewien zarys już tych zdjęć, że jakby widać, że to jest, że tak powiem, z ręki G7X. <laughs> Z ramienia, to jest lepsze hasło. Uważam, że dużym minusem jest dostępność tego aparatu, albo w ogóle nie jest dostępny. No ale jeżeli jest dostępny, jeżeli ja go w ogóle gdziekolwiek znajdę, to oczywiście link na dole Wam zostawię. Jak on jest dostępny, no to jest drogi i bardzo szybko się wyprzedaje. To jest chwila, moment i tego aparatu nie ma. Jeżeli chodzi o minus, na pewno to, że on się dosyć szybko przegrzewa, o ile nim vlogujecie. No i tak jak ja używam go do vlogowania takiego krótkiego, czyli jakieś szybkie przywitanie się, nagranie jakichś przebitek i tak dalej, no tak, nie wiem, maks około, nie wiem, jakieś 10 klipów, po czym kamera czasami lubi się wyłączyć i przegrzać, więc to jest taki minus. Brak wizjera to może na pewno utrudnić Wam kadrowanie w takim bardzo dużym słońcu. No i co, narzekają na krótką żywotność baterii, ale ja odnoszę wrażenie, w porównaniu do różnych innych aparatów do vlogowania, to po prostu ta żywotność baterii faktycznie Im częściej używamy sprzętu, no tym jest gorsza. Ale jeżeli chcecie go do zdjęć, czekajcie, ja sobie wyjdę i zobaczę opinię. Drogo, sprzęt jest właściwie wycofany, a naprawy to często nierentowny biznes. No tak, nigdzie go nie ma, jest za drogi. No właśnie, w sumie głównie same minusy to jest to, że on jest ciężko dostępny i że jest bardzo drogi, no bo on podrożał. Natomiast jeżeli decydujecie się na aparat taki z drugiej ręki, to to, na co bym zwróciła uwagę, czy naprawdę on nie jest mega zajechany. Brzydko mówiąc, no tak kolokwialnie, bo wiecie, jeżeli ktoś na przykład przez 10 lat kręcił nim filmy, może wisieć na włosku, a później może Wam się nie opłacać go naprawiać. Jeżeli uda Wam się jakiegoś super deala zrobić, no to świetnie, ale ja i tak, jeżeli chcielibyście tego Canona zakupić za tą kwotę, jaką on jest dostępny, no to sobie go ubezpieczcie i nie będzie problemu, bo za każdym razem tam pan mi powiedział w tym sklepie, gdzie ja go kupowałam, to był albo Media Expert, albo coś tam, nie pamiętam. To powiedział, że po prostu najczęściej jak coś się stanie, to dają nowy. Uważam, że wejście na mikrofon jest super, jest kompaktowa, bardzo szybka instrukcja. I uważam, że USB-C, czyli nagrywanie w trakcie ładowania, to też jest świetna sprawa. On posiada jednocalową matrycę i naprawdę fajne, żywe kolory. Fajny bokeh też jesteście w stanie wyciągnąć tym aparatem, czyli zamazane tło. I <laughs> uważam, że ten obiektyw jest tak uniwersalny, bo to jest chyba 24-100 przy świetle 2,8. Spoko, wystarczająco dla kogoś, kto po prostu chce tworzyć bardzo ładny content. Tam w ogóle macie taką stabilizację też optyczną, więc to fajnie, dlatego że przy wolniejszych migawkach on dobrze utrzyma Wam ostrość, no ale to też w sumie bardziej przy kręceniu. Chyba nie przeliczałabym tej kwoty i wolałabym kupić sobie nowy, ubezpieczając go. Jeżeli chcecie, aby ten aparat przyniósł Wam jakieś korzyści finansowe, bo na przykład, nie wiem, macie gabinet kosmetologiczny i chcecie sobie stworzyć piękne rolki, nagracie tym aparatem fajne rolki. Naprawdę. I nie trzeba kupować wielkiej lustrzanki z nie wiadomo jakimi obiektywami. Nauczcie się tym kręcić. Jeżeli potrzebujecie aparatu na wyjazdy z koleżankami, z rodziną i chcecie mieć naprawdę piękne zdjęcia, trochę z takim, nie mogę powiedzieć, że stuprocentowym klimatem vintage, ale on ma coś takiego, ten flashback, ta lampa jest w ogóle super. Właśnie, wbudowana lampa, Karolina, nie powiedziałaś o Świetnej zalecie. Przecież lampa to jest coś tak pożądanego i dlatego też między innymi ten aparat robi tak świetne, odbite zdjęcia. No i ona jest intuicyjna. Wtedy, kiedy ma się Wam pojawić i wyskoczyć, bo już jest na przykład ciemno na dworze, albo robicie nawet o zachodzie słońca w golden hour, no to po prostu ona wyskoczy, tylko wtedy trochę wolniej ten aparat pracuje i troszkę dłużej trzeba naciskać ten guzik, niezależnie od tego, czy to jest pierwszy model tego Canona, czy drugi, to zawsze trochę wolniej pracuje w trakcie, kiedy on używa tej lampy, ale uważam, że jeżeli człowiek nie zna się aż tak bardzo na tej fotografii, nie ogarnie tych obiektywów, tych kilogramów, a chce na przykład tworzyć fajny content na Instagram, chce zacząć kręcić jakieś rolki do swojej pracy, a nie chce przy tym wydawać tak bardzo dużo, ja będę ten aparat Wam polecać. Dlatego, że uważam, jest świetny i trzyma poziom. I właśnie to nie jest tak, że on teraz jest super, super viralowy, tylko on znowu przeżywa swój renesans. Coś w tym jest. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Dajcie znać koniecznie, czy ten okazał się dla Was pomocny i do zobaczenia. Buziaki, pa!
We won't leave heaven till dawn.